Patrzcie, Julka w końcu śmieszna. Aha. Przepraszam, przytulam się do.
Trochę pra...
Pachniesz trochę dziwnie.
No bo mam e, taki ten olejek herbaciany na presie na buzi.
Właśnie, ja miałem kiedyś takie mydło, co tak pachniało. Pokaż jeszcze raz. Tak, dokładnie to.
Nie no, żartuję, Julka jest super.
Julka jest najlepsza ogólnie.
Dobra, stronie pani, nienawidzę was.
A ja ciebie bardzo lubię.
Ej, idziemy oglądać serial? Znaczy ten...
Tak. Julka wyszła na live'a i pisze nam hej.
Hej, Julka. Gdzie napisała? Hej. Można ją dołączyć?
<gasps> Można!
Dawaj, dołączaj się do nas.
Julka! O!
Mam challenge, ja mam challenge. Wylać wodę, wylać wodę na Julka i Maćka challenge.
Niewygodne pytania.
Ona się...
Zrób to! Zrób to! Musisz to zrobić! Musisz,
Nagrywajcie szybko, nagrywajcie! Szoty, szoty na TikToka, szoty.
O!
musisz to zrobić!
A! Nie! Nie! Nie na łóżko! Debilu, nie będę mogli tu spać!
<laughs>
Albo nie, w ogóle nie rób tego!
A czemu ty dostajesz wodą? Nie lej! Nie lej, chłopie! Bo no zalejesz łóżko! Idź stąd, bo musi obrać.
Już to?
Idź gdzieś sobie.
A, oblana całkowicie.
Boże, dwie perspektywy. Ja nie zwróciłem uwagi nawet.
Wygrałem.
Zrobiłeś to?
No. Trochę jest oblana.
Masz teraz kolejny challenge.
Czekaj, bo tu jest ciemno, pokaż mi sami to.
Jaki challenge? Kto teraz robi challenge?
Teraz challenge.
Monia!
Rozwalić Maćkowi wszystkie Lego challenge.
Nie! Nie!
O nie!
Nie zezwalam!
Rozwalić co?
Monia! Monia musi iść pocałować Karola.
O kurde.
Mocny challenge.
Dobra.
Nie mówię, żeby mi się jakoś bardzo podobał, no ale...
No właśnie, co z Lexem, z waszym ślubem?
Właśnie nie wiem, właśnie nie wiem, co z nim można zrobić.
Karol, mogę?
A gdzie jest Julia?
Czemu?
A.
Karol y, teraz nie może,
Coś niczemu nie może.
bo coś robi.
O, właśnie challenge dla Moni, śpiewaj, śpiewaj Snowman.
Śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj.
You know that I've never coś tam.
Ale zaśpiewać.
Co?
Mogę zaśpiewać.
Sztorm, sztorm.
Jak to było?
Pokonam sztorm.
Z Kamilem, z Kamilem. Uwaga. Spoko!
Pok.
Kombinujesz, Julia.
Hello!
Nie.
No Monika, skup się.
Ona zaraz nie...
A, mój plecy, mój Julia!
Nie zbieracie się.
Ja też tak właśnie myślę.
Dobra, możesz się położyć.
To jest pierwsza! Karol jest na...
Oła, bije mnie.
Karol, ja miałam challenge, żeby ci dać buzi i widzisz, taki jesteś po prostu.
A czemu Karol wszedł na live?
A już nie ma Karola, no i Karol po prostu ja nie wiem, wyjeżdża.
Czerwony to odwaga.
Jest
Jestem Monia, obojętnie jak mi mówisz!
Monia Liza.
Moniali.
Jest.
Jaki?
Szanuję kolejnie o
To ty nie mam.
O Boże, o Jezus.
stronie fajnych ludzi, fajnych ludzi.
On do mnie dzwoni i znowu mnie nudzi.
On do mnie dzwoni i znowu mnie nudzi, yeah, yeah. Mijam kolejnego chłopa, wołam adios.
Hakuna Matata! Zobacz, jak ziomek to lata, dwa K, coś tam, nie wiem, jak to dalej.
Mm.
Zaprezentujmy im nasz układ.
O kurde! Jeszcze jest Julka i Leksiu, bo my teraz zaprezentujemy układ. Ciekawe, czy zostaną i czy to jest Leksiu, nie Leksi, dokładnie.
To jest Lexi, Lexi. Nie no, to jest układem, nie możemy zdradzać.
Nie może, ale możemy początek.
O, dobra!
E, a ty co? No co? Ja po prostu zdradzam, bo ja nie, bo ja mam swoje zasady i jak wy mówicie, że mamy nie zdradzać, to ja zdradzam.
To ja zdradzę.
A, oglądamy, no już oglądamy, tylko chcemy pokazać z Karolem nasz y, kawałek układu.
Tak, pięć, sześć, siedem i...
Siedem i. Pięć, sześć, siedem i.
Jak to było?
Bum, bum, bum.
Bum, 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 bum.
Czekaj.
Pokażemy wam początek, ale się nie cringe'ujcie totalnie.
Początek, bo jutro mamy y, występ, finał i pokażemy wam początek.
Finał! Wielki finał. Dobra, to jest tak...
Ale już tak, no.
Tak, dobra, no z uczuciem, tak jakbyśmy... E, szotujcie!
Au, kurde!
Nie wiem, e, no to jest tak.
No.
I tu będzie muzyka w tle, pamiętajcie, tak. <laughs> Zapomniałem, ale...
Nie no, więcej wam nie pokażemy po prostu.
Tak, no. Tyle.
Jeszcze, nie, jeszcze tylko pokażemy ten taki fajny ruch.
E, który?
Ten.
A.
Mocne, nie powiem, że nie. Dobra, uwaga.
Co za P Z U?
Po, pro, poprosimy o wykonaj zadanie po całej Karola. Muszę wykonać zadanie. No. A, nie. Oh my god.
No nie, bo miałem iść do łazienki, a ty mi przeszkodziłaś.
No sora. Lextan, mój kochany, nie bądź... Ała, nie bądź zazdrosny. Lecz takie... Wow.